Starożytne budowle precyzyjnie zsynchronizowane z ciałami niebieskimi. Wykute w kamieniu słowa sławiące niebiańskich władców. Kalendarz przewidujący zmiany w osi Ziemi następujące co 26 tysięcy lat. Czy Majowie sami stworzyli tak rozwiniętą cywilizację? A może ich mądrość pochodziła z innego źródła, poza naszym światem?
They didn't have metal, they didn't have electricity.
Nie znali obróbki metali ani elektryczności.
What they did have is advanced mythology, advanced language, and advanced religious culture.
Mieli za to rozbudowaną mitologię, język i obrzędy religijne.
They understood astronomy to an incredible degree, more so than any of the societies at the time.
Ich rozumienie astronomii było zadziwiające w porównaniu z innymi cywilizacjami.
Lord Pakal's sarcophagus was his spaceship.
Sarkofag Pakala to statek kosmiczny.
He's the original Rocket Man.
Wielu ludzi wierzy, że w przeszłości odwiedzały nas istoty z kosmosu. A jeśli to prawda, czy starożytni kosmici ukształtowali naszą historię? Czy zaplanowali wielkość i upadek starożytnej cywilizacji Majów? Kim byli? Dlaczego się zjawili? Co przywieźli? Dokąd odeszli? Czy powrócą? Starożytni
Podlasianie jebane!
W 1952 roku archeolog Alberto Luier odkrył piramidę grobowiec króla Pakala, który władał Palenque w V wieku przed naszą erą. Podczas 70 lat jego panowania powstały najbardziej znaczące inskrypcje i zabytki cywilizacji Majów.
The city of Palenque was sacked by the ruler of Calakmul.
Palenque zostało napadnięte i splądrowane przez władcę Calakmul.
So this was really tragic for the city itself. And it sets the stage for Janaab Pakal himself, who becomes king at a very early age, and then takes this city that's been destroyed and now brings it up to what becomes one of the most important cities of the late Classic.
Pakal, który został królem w młodym wieku, odbudował miasto i przywrócił mu świetność. To jeden z najbardziej fascynujących zabytków Majów. Kamienny sarkofag króla Pakala jest zaś przedmiotem wielu dyskusji. Uczeni sądzą, że przedstawiono na nim wędrówkę króla do świata umarłych.
We have maintained for a very long time that the depiction here is of King Pakal sitting in some type of a spacecraft.
Od dawna powtarzamy, że na tym wizerunku król Pakal znajduje się we wnętrzu pojazdu kosmicznego.
Because an angle like modern-day astronauts upon liftoff.
Przyjmuje tę samą pozycję, co dzisiejsi kosmonauci podczas startu.
He's manipulating some controls right here.
Widać też, że dotyka jakiegoś urządzenia.
He has some type of breathing apparatus or some type of telescope in front of his face.
Przed jego twarzą znajduje się aparat do oddychania. Stopy opiera na czymś w rodzaju pedałów.
His feet are on some type of a pedal.
Chcę teraz podać rękę dla Murzyna. Nie będę, panie Murzynie. Dzień dobry panu, panie Murzynie. Widzicie, że witam się z Murzynem. To po waszemu, tak?
Co? Pierdol się, kurwa.